Pożar budynku mieszkalnego przy ulicy Kościuszki we Wrocławiu. W akcji bierze udział czternaście zastępów Straży Pożarnej.
Okazało się, że po prostu się pali u góry. Jak wyszliśmy na klatkę, to już było szaro i po prostu zdążyliśmy uciec.
Pożar wybuchł na kondygnacji trzeciego piętra, objął zadymieniem trzecią i czwartą kondygnację.
Osiem osób zostało poszkodowanych.
piętnastego lutego rozpoczął się kolejny okres rozliczeniowy ze skarbówką. Przypominamy, że, ten, że mamy czas na to, aby rozliczyć się z fiskusem do drugiego maja. Możemy to zrobić w sposób elektroniczny poprzez nasz e-P I T na stronie w w w kropka podatnik kropka gov kropka p l. Tam możemy znaleźć naszą deklarację podatkową, która została wypełniona przez Urząd Skarbowy. Możemy nanieść też własne poprawki, między innymi informacje o, o ulgach, z których możemy skorzystać. Jeżeli zrobimy to w sposób elektroniczny, to w ciągu tygodnia powinniśmy otrzymać nasz zwrot. Natomiast oczywiście cały czas jest możliwość, aby rozliczać się w sposób klasyczny, w sposób papierowy, ale wówczas poczekać na te pieniądze będziemy musieli nawet trzy miesiące.
Tegoroczne ferie nie były zbyt udane dla przedsiębiorców, którzy żyją ze stoków. Zmienna pogoda, podwyżki cen prądu, gazu i żywności spowodowały, że ferie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku to jeden z najgorszych okresów ostatnich lat. Rozwiązaniem tego problemu mogłoby być wydłużenie sezonu feryjnego, mówią właściciele hoteli w kurortach narciarskich. Wydłużenie wypoczynku byłoby korzystne również dla samych narciarzy, przekonują przedsiębiorcy. W ostatnich latach uciążliwy jest brak śniegu w styczniu, za to w marcu, kiedy jest po szczycie sezonu, śniegu jest pod dostatkiem.
Zdecydowanie jesteśmy zwolennikami wydłużenia tego okresu feryjnego o dwa tygodnie, może nawet i o trzy, jeżeli byłaby taka potrzeba. Przede wszystkim pozwoli to rozładować ruch na drogach, ruch na stokach, no i przede wszystkim zredukować ceny w, w obiektach noclegowych.
Dłuższy okres ferii oznaczałby mniejsze kolejki i więcej luzu na stokach.
No, jeśli jest śnieg, no to czemu nie, tak? To wtedy też się rozłoży ilość ludzi, prawda, na, na większy okres czasu, no to, to wtedy jest fajnie.
Podobnie jest w Czechach. Tam ferie trwają w tym roku do połowy marca. Turyści z zagranicy to także pomysł na ożywienie branży turystycznej w regionie.
To jest bars, pochodzi z okolic Korczowej, trzydzieści kilometrów od Korczowej.
Bars pochodzi z okolic Korczowej, trzydzieści kilometrów od Korczowej, został odłowiony. Wydarzyła się bardzo przykra rzecz, mianowicie stado psów prawdopodobnie zostało otrute. Wolontariusze ukraińscy odkryli stado martwych psów. Obok nich krążyły właśnie psy jeszcze żywe, które próbowały swoich martwych towarzyszy psich obudzić. Był to bardzo przykry widok. Wśród tych psów, którzy, które właśnie próbowały obudzić towarzyszy, które nie wiedziały, co się wydarzyło, był Bars oraz trzy inne pieski, które do nas trafiły. Wolontariuszom udało się odłowić właśnie Barsa i Bars w transporcie pomocowym styczniowym trafił do nas do Ekostraży.
Żeby wesprzeć stowarzyszenie i przede wszystkim Ekostraż i zwierząt, możemy adoptować psa lub kota, zapewnić im tymczasowy dom lub wpłacić dowolną kwotę na zbiórkę Ekostraży.
Dzisiaj jesteśmy pod wpływem wyżu, ale pogoda jest zmienna. Słońce chowa się pod chmurami, do tego niemal wszędzie pada słaby, przelotny śnieg i śnieg z deszczem. I tylko w pasie wschodnim do końca dnia będzie ładnie i słonecznie. Dzisiaj chłodno, teraz na termometrach od zera w Suwałkach do plus czterech stopni w Szczecinie, mróz na Podhalu i tam minus pięć kresek. Spójrzmy, jak jest u nas. Na Dolnym Śląsku przewaga chmur i tylko trochę słońca, wszędzie przelotny śnieg, który miejscami przechodzi w śnieg z deszczem. A nasze termometry pokazują teraz od minus dwóch stopni w Kłodzku do plus trzech w Legnicy i we Wrocławiu. Ciśnienie wynosi tysiąc cztery hektopaskale, wiatr północny i północno-wschodni słaby i umiarkowany, biometr obojętny, a na drogach w czasie opadów jest ślisko.